Cześć, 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 witam, witam serdecznie, z tej strony Gracjan, witam, witam. No jest takie właśnie pytanie, teraz się rodzi, takie pytanie, czy opłaca się chodzić na wybory, ponieważ, no niestety, ale ostatnio tak było w ostatnich wyborach prezydenckich, że na internet po prostu aż huczał od tego, że coś te wybory, coś tam nie za bardzo się zgadzało, coś tam właśnie było, albo właśnie błędy, albo nawet właśnie jakieś tam były fałszowania wyników, więc po prostu rodzi się pytanie, czy się opłaca po prostu chodzić na wybory. No i naturalnie, że się opłaca chodzić na wybory. Jak najbardziej opłaca się chodzić na wybory, ale no właśnie trochę jest właśnie taka, trochę człowiek jest taki zawiedziony, ponieważ po prostu sobie tak myślał, że no komisje wyborcze no są tak zabezpieczone, że no jakieś tam błędy, czy nawet jakieś przekręty są raczej niemożliwe. A tymczasem właśnie okazuje się, że z tego, co właśnie w internecie teraz było mówione i wiele osób właśnie ten temat poruszało, między innymi też i Giertych właśnie wziął się za to i zaczął właśnie badać po prostu to, bo właśnie dużo ludzi o tym mówiło, że coś im się nie zgadza, że albo jakieś pomyłki, ale to też z tymi pomyłkami to dziwna sprawa, no bo Ile tych pomyłek może być, a skoro takie te pomyłki są, no to może jednak jakiś inny sposób byłby lepszy liczenia tych głosów wyborców, ponieważ jak są pomyłki, no to można powiedzieć, ktoś może powiedzieć, no wszystko jedno, czy pójdę na wybory, czy nie pójdę i wszystko jedno, co skreślę, kogo skreślę, na kogo zagłosuję, bo i tak pomyłki są i tak te moje głosy przez pomyłki zostaną albo w ogóle unieważnione, albo w ogóle po prostu na kogo innego mój głos zostanie oddany, niż nie na tego kogoś, na kogo głosowałem. Tak więc, że sprawa wygląda tak, że no w chwili obecnej na pewno bardzo dużo ludzi będzie po prostu zniechęconych do wyborów, bo ostatnimi czasy właśnie frekwencja była bardzo duża, bardzo dużo ludzi głosowało, no ale wiadomo, skoro ludzie głosują, no to chyba raczej chcą, żeby te ich głosy po prostu zostały w odpowiedni sposób dane, a przede wszystkim właśnie, żeby zostały tak obliczone, żeby wszystko się zgadzało. A tu tymczasem okazuje się, że niestety, ale jest właśnie bardzo dużo doniesień z internetu, dużo ludzi właśnie to zgłasza, że niestety, ale te wybory ostatnie w 2025 roku, czyli te wybory prezydenckie, no niestety, ale coś tam się wielu osobom coś się tam nie zgadza. Zresztą już jakaś komisja obwodowa, komisja wyborcza, już jedna się przyznała do pomyłki, a wychodzi na to właśnie z tego, co w internecie słyszałem, że właśnie bardzo dużo. To nie tylko, że jedna, czy dwie, czy trzy pomyłki, bardzo dużo. Nagminnie po prostu bardzo dużo tych różnych jest, no właśnie jakichś takich niby pomyłek, ale gdy tych pomyłek jest bardzo dużo, no to No to można powiedzieć, że właśnie niektórzy stwierdzają, że właśnie, że te wybory jakieś są po prostu sfałszowane, no bo skoro właśnie tak dużo jest pomyłek, no to coś tutaj się po prostu nie zgadza, a ludzie po prostu, no ludzie jednak naprawdę, skoro gdzieś jadą, czasami jadą bardzo długo na te wybory, czasami pokonują dużo kilometrów, czasami muszą nawet jechać właśnie do innego miasta, bo gdzie indziej mają właśnie, gdzie indziej obecnie są. Tak samo na przykład rezygnują z pójścia gdzieś, pojechania na jakąś wycieczkę czy na coś, tylko właśnie na te wybory idą. No i chcieliby, żeby po prostu wszystko było zgodnie z tym, jak oni to głosują, żeby właśnie tak było wszystko zgodnie z tym, na kogo oni głosują. Natomiast, no, gdyby nawet to były właśnie pomyłki, gdyby nawet, załóżmy, że rzeczywiście, że to nie są jakieś fałszerstwa, tylko to są pomyłki. No to, bo to ludzie robią, no i ludzie liczą, no i po całym dniu zmęczeni, wiele godzin, od rana wczesnego do wieczora, po prostu są zmęczeni, no i chcą po prostu chcą sobie właśnie już odpocząć, a tutaj jeszcze muszą właśnie już po zamknięciu komisji wyborczej już jeszcze muszą liczyć te głosy. I po prostu można powiedzieć, że ktoś tam się pomylił, był zmęczony. No ale wniosek, nawet jakby to tak było, że są rzeczywiście zmęczeni, no i właśnie te pomyłki się zdarzają, no to w związku z tym jednak można by było właśnie opracować jakiś inny sposób po prostu liczenia tych głosów, jakiś właśnie elektroniczny, żeby po prostu nie były te głosy wypisywane na kartce, wrzucane do urny, później podliczane, zliczane, Bo właśnie skoro są te pomyłki, to może właśnie jakoś właśnie internetowo by się po prostu to wszystko głosowało, głosowanie przeprowadzało internetowo, względnie jak na przykład nie każdy, powiedzą, nie każdy ma internet, nie każdy może, a to znowu, żeby może być wymyślony jakiś sposób, że po prostu będą ludzie mogli właśnie iść do lokalu wyborczego, ale zamiast na kartce papieru, zresztą nawet szkoda papieru, nie? Zamiast na kartce papieru to właśnie na jakimś tam laptopie elektronicznie zaznaczają, na kogo głosują i to wszystko by było wtedy elektronicznie przeprowadzane, więc wtedy już te pomyłki raczej by się takie mogły chyba nie zdarzać. Chociaż, no nie wiadomo, znowu jakby jakiś tam haker się w to włamał i jakby coś tam zrobił, to też nie wiadomo. Także no nie jest to sprawa łatwa z tym liczeniem głosów i z wyborami, ale jednak powinno to jednak być tak zrobione, żeby ta możliwość jakiegoś tam pomylenia czy sfałszowania, żeby jednak była jak najmniejsza ta możliwość. Natomiast w chwili obecnej, z tego co jest mówione, to wynika, że no jednak teraz, w chwili obecnej, to łatwo po prostu albo się pomylić, albo po prostu nawet naumyślnie, specjalnie. Niby, że pomyłka, a tu specjalnie po prostu zrobić tak, żeby po prostu głosy poszły na kogoś innego niż ktoś głosuje na przykład na tego, a tu są specjalnie tak zrobione, podliczone głosy, żeby poszły w drugą stronę na kogoś innego. Tak więc, że no niestety, niestety, ale tak to jest, więc powinno się jednak jakoś to bardziej to wszystko zabezpieczyć, żeby po prostu na te wybory, żeby po prostu się opłacało chodzić. No bo w chwili obecnej, to jak się to słyszy właśnie, że tak możliwe są różne i pomyłki, i różne tam jakieś właśnie zafałszowania czy coś tam, że jest to wszystko możliwe. Skoro jest to możliwe, no to zniechęca po prostu to, naprawdę to zniechęca do wyborów. A tak jak mówiłem właśnie na wstępie, to no głosować warto, naprawdę warto, no bo przecież to jest bardzo ważna rzecz. To jest bardzo ważna rzecz, zwłaszcza właśnie w demokracji, żeby można było wybrać, żeby można było oddać głos na tego, na kogo się chce i kogo się popiera i kto odpowiada. Więc no ja myślę, że jednak no, można coś wymyśleć, można jakoś to tak zrobić, żeby po prostu było jak najmniejsza, żeby była jak najmniejsza ta możliwość i fałszowania, i wszelkich pomyłek. Także to tyle na ten temat właśnie wyborów. No na pewno warto chodzić na wybory, na pewno warto głosować, ale no naprawdę, naprawdę no ważne jest, bardzo ważne jest to, żeby po prostu wszystko było tak zrobione, żeby się nie mylili i żeby nikt nie miał możliwości jakiegoś fałszowania i przeinaczania, żeby wszystko się zgadzało, żeby wszystko było tak, jak być powinno. I powinno się właśnie nad tym, powinno się to właśnie dopracować. To właśnie się powinno dopracować, żeby po prostu ludzie, którzy głosują, żeby po prostu wiedzieli, że warto głosować, warto się zmobilizować, warto właśnie na te wybory pójść, oddać swój głos.
No i wszystko wtedy będzie w porządku. To na razie, cześć, cześć i pozdrawiam serdecznie.